Ściągnij łopatki. Ciało utrzymaj napięte. Nogi wysunięte lekko przed tobą. Pośladki i brzuch utrzymaj napięte. Tułów nieruchomo. Ruch wykonuj tylko jednym ramieniem. Gdy uniesiesz hantel, pamiętaj o ściągnięciu łopatki. Kolana lekko ugięte, tułów nieruchomo. Łokcie prowadź przy ciele, pamiętaj, aby ściągać łopatki. Tułów utrzymaj stabilnie, kolana lekko ugięte. Łokcie prowadź przy ciele. W końcowej fazie ściągnij łopatki.